Listen up. Check it.
Witam was bardzo serdecznie, tutaj Witos i dzisiaj zaczynamy nową serię na moim kanale Minecraft Oldschool. No dobra, to jak już widzicie, po moim skinie, tak, nie mam swojego skina, ale mam Steve'a normalnego, nie mogę zobaczyć swojej twarzy. I tak, po drugie widzicie też na górze pisze Minecraft Alpha i wersja 1.2.0. Dobra, to jak widzicie, to będzie moja nowa seria na moim kanale. O, mam akurat drzewko. Nowa seria na moim kanale. No dobra. Jak coś, to nie jest kopia od SKKF-a, to mnie nie hejtujcie za to, że kopiuję SKKF-a, że chcę więcej widzów. Nie, tak nie jest. Ja po prostu chciałem zacząć tą serię, ale coś mi nie wychodziło z nią. Ciągle nie mogłem się zebrać, żeby nagrać, ale w końcu się zebrałem i chciałem nagrać. No dobra, no to to będzie moja taka seria. Czekaj, tu położę. Ale to będzie taka moja seria. Chciałem też powiedzieć, że tak co 5, może 10 odcinków będę zmieniał wersję na większą. Tak powoli, powoli będziemy na większe wersje, ale to się zobaczy jeszcze. No dobra. No dobra, no to jak zawsze zaczynamy od drewna. To chyba każdy Minecraftowiec, gracz Minecrafta tak robi. Jak już widzicie, wszystko jest inaczej. Nie ma tego mięska. Tak, to nie można szybko biegać, to szkoda, ale co tam, po co nam szybko biegać? Dobra, no to sobie zbierzemy parę drewna. Zbierzemy sobie jeszcze tu. No dobra, odcinki tej serii będą trwać około 10, 12, zależy co robię, no zależy tak co właśnie robię. O Jezu, rozwaliłem. O, nie mogę się przyzwyczaić, że nie mam skina. Trochę szkoda, ale dobra. Jak to początkowe Minecrafty, co nie? Zabijemy krowę, żeby było jedzonko. Dobra, zostawimy tą krówkę. Zostawimy mandzia. Dobra, never mind, never mind. Lecimy. Myślałem, że to jakiś cave jest, ale nie ma.
Jedno połączenie, dwie nowe wiadomości.
Okej. Dobra, no to lecimy dalej. Ktoś mi do pokoju weszedł, jak ja tego nienawidzę. Boże, Boże, Boże. <sighs> Dobra, never mind, never mind. Dobra, lecimy dalej. Przydałoby się jakiegoś cave'a znaleźć. Sobie zmienimy to drewienko.
Dobra. Ops. Będziemy mieli crafting table'a. Przydałby się jakiś cave, żeby jakieś początkowe nie żelazo, węgla itp. No dobra. I tak w ciągu gry będę coś jeszcze opowiadał i tak różne grzybki możemy zebrać. O, dobra. Bardzo bym się ucieszył, abyście mi napisali w komentarzach, czy chcecie tą serię. Chcecie tą serię, czy coś, jakieś zmiany? Nie, za bardzo nie mogę zmienić jakiś mod w nie wgrać, to mi nie piszcie wgraj Mokryciusz albo wgraj Tricapitator, będzie szybciej drewno zbijał. Nie, tego nie zrobię, bo tego się nie da. Tak mi się wydaje. Ale raczej się tego nie da wgrać mody na alfę, Minecraft Alfę. A jak się mylę, to napiszcie, ale mi się wydaje, że się nie da. No. To jest gravel, myślałem, że to cobble. Tak, to proszę nie hejtujcie mnie za to, że ja to niby kopiuję od SKKF-a, bo to nie jest prawda i po prostu nieprawda. Ale dobra, i też się ostatnio nie zdziwiłem, ale trochę się zawiodłem, bo wczoraj, znaczy nie wczoraj, pod moimi ostatnimi filmikami dużo łapek w górę ten są. Proszę, dawajcie łapki w górę, ale piszcie, dlaczego te łapki w górę dajecie. Ja mogę wtedy zmienić to, albo powiedzieć, co tam w ogóle źle robię. I proszę, nie róbcie tego, bo to niemiłe jest. Co chwilę widzieć łapki w dół albo coś. Albo no mówcie, co się stało, co źle robię. Ale dobra, teraz trochę o Minecrafcie. Jak widzimy, to tu mamy... Nie, to nie. To tu byśmy mogli sobie wejść do cave'a. Nice, tu już mamy węgiel. Dobra, ale pierwsze trzeba zrobić kill off. Dobra. Jak widzicie, to jeszcze w alfie się nie stakowały mięsko, jak widzicie. Mięsko się takie. O Jezu. Jaki fail, co ja chciałem? Ja nie chciałem tego zrobić. Chciałem tylko sobie zmienić sobie poziom, bo chyba zapomniałem, żeby poziom sobie zmienić. Difficulty normal. Dobra, niech będzie normal, bo jakoś się mobki nie spamują. Hard, zobaczymy jak to będzie. No dobra, to mamy kill off, to sobie to zmienimy. Co zmienimy? To sobie weźmiemy tego craftinga. No i lecimy dalej. Dobra. Zbiorę sobie trochę kobla. Przyda mi się na trochę jakieś rzeczy z kobla. To zbierzemy tego węgielka.
No, no to tak o tej serii. No to co mówcie, nie hejtujcie mnie za to, że ja to kopiuję, tylko po prostu fajne to jest. Ludzie co jeszcze nie znali alfy, czy to wszyscy grają na obecnym Minecrafcie 1.5 czy 1.6 już wyszło? Nie wiem, chyba już wyszło. No. No to też mogą sobie pooglądać, zobaczyć jak wcześniej w Minecrafta się grało. W tym Minecrafcie mi się najlepiej grało, bo teraz z tego Minecraftu tak wszystko łatwo. Na przykład jak zabije się jakiegoś mobka czy coś, to tego mobka się w tym Minecrafcie obecnym, to się go zabije dwoma ciosami, a tutaj i ci zabierało wcześniej, w tym obecnym Minecrafcie zabierało ci chyba jedno serduszko, zależy jaką się zbroję ma. A w tym starym Minecrafcie, w Alfie, to ci zombie prawie zabierało chyba z 5 serduszek, nie z 5, może z 4,5. To był koszmar, jak te moby cię zaatakowały, to koszmar, koszmar, koszmar. Dobra, i tak jak mówiłem, to wersję Minecrafta będę zmieniał co 5-6 odcinków. 5, 6, nie wiem. No zależy jak mi się będzie grało. Będziemy powoli dochodzić do tej najnowszej wersji 1.5 czy 1.6 już. Ale to wtedy wykombinuję, co możemy zrobić. Zamiast dojść do 1.5, nie wiem, od nowa nie zaczynać, to będzie trochę tak nudno. Ale zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, lecimy. O, kilo wpadł. Dobra, zrobimy sobie nowy kilofek. Hop, hop, hop. Teraz zrobimy sobie taki kilof, lepszy. Nam się szybciej kopać i tak. Dobra. Weźmiemy jeszcze sobie tego craftinga. Zrobimy sobie trochę pochodni może. 7, 8. O, 32. Dobra. Pyk. Tak, tak, tak. No dobra. To lecimy. Wcześniej to dawało to tak mało światła. Tu byśmy się mogli wybrać, nie wiem, w następnym odcinku do tych cave'ów. Mogą być ciekawe rzeczy. Nie będziemy wchodzić tam głębiej, bo to może być niebezpieczne dla nas. Nie chcemy stracić wszystkiego. To lecimy. Będziemy próbować jak najmniej razy zginąć. To będzie trudno. Ale będziemy próbować, co nie? No. Pozbieramy sobie trochę węgla, bo się zawsze węgiel przyda. Bo teraz w obecnym Minecrafcie prawie nikt węgla nie zbiera. Ale w tych starych wersjach to trzeba zbierać. Są jakieś takie fajne cave'y. Mogą być... Tam coś słyszymy. Ale nie bójmy się.
Zbierzemy sobie dzisiaj. W tym odcinku chyba będziemy zbierać <laughs> węgla najbardziej, najwięcej. Ale co tam. No i tak, o odcinkach będą. Odcinki będą albo kreatywne, albo będziemy adventure robić, domki, znaczy budować. Noc jest. Lepiej by było, jakbym nie wychodził teraz, to może być niebezpieczne dla nas. Nie wiadomo, co się nam tu zaraz zespanuje. To nie, może ten odcineczek skończę tutaj. No, tak możliwe, że tu skończę. Zrobię sobie tu jeszcze takie małe pomieszczenie. Taki mini, taki spontaniczny domek, taki malutki. Op. Nie jakiś wielki, żeby tu nam nikt nie wlazł. Z mopku, bo jak ktoś wejdzie, to będzie źle. Nawet nie mamy mieczyka. No, tu zabudujemy. Akurat. No dobra. Dziękuję za oglądanie. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Do następnego razu. Pa, pa!